Dzień dobry, witam do Avalkiz Satisfactory. Piękna noc. Zaczniemy od rozbudowy fundamentów. Zaczynamy tak w nocy, bo zaraz i tak, zanim ja to zrobię, to już będzie dawno dzień. Rozbudowujemy sobie fundamenty. Mam na tyle betonu, że powinno mi wystarczyć. Tutaj pod produkcję teraz tych płytek, znaczy nie płytek, dwuteowników takich stalowych, to się nazywa chyba płytka stalowa, czy coś takiego, nie wiem jeszcze. I rur też stalowych, także tutaj będzie na to miejsce. No dobrze, jeszcze cały czas noc, nie wiem, kiedy będzie dzień, ale fundamentów już zrobiłem na tyle, że powinno wystarczyć i teraz tak, będziemy mieli dwa rzędy maszyn, bo z tej stali produkujemy dwie rzeczy, więc tutaj będzie jeden rządek, tam potem drugi. Teraz tak, to jest nasz pierwszy wlot tutaj, gdzie będziemy robili jedne z tych rzeczy. Chyba to by wyszło gdzieś, powiedzmy, nie wiem, tutaj, tak żeby było dobrze, powiedzmy, cyk i cyk. Jakby tutaj teraz odbiór zrobić? Zmieści się? Zmieści się elegancko. Z jednej i z drugiej strony wszystko się pomieści, chyba żeby to można było trochę bardziej jeszcze na równo postawić. O, można w sumie. Remont! <laughs> A, tylko trzy rzeczy muszę usunąć. To takie remonty to nie remonty, kurde. Dobra, konstruktorek, proszę bardzo. Tutaj cyk, cyk. Ile tutaj takich? Na razie tutaj ze 4. Tu potem będzie odbiór, ściana, dostawa kolejnych rzeczy do tego. Tutaj jeszcze będą sobie takie stały i to się akurat idealnie tutaj pomieści. Tutaj wzdłuż będzie można na tyle tego postawić, że powinno wystarczyć, no. A potem tam za ścianę i do magazynu elegancko. No. To teraz tutaj jeszcze taśma. Jadą sztabencje, jadą, kurcze. I tutaj teraz tak, tu będą przykładowo, no nie wiem, tutaj robimy belki, o to jeszcze inaczej, nie pręty, nie belki, nie płytki, nie dwuteowniki, tylko po prostu belki. Znaczy nie belki, tylko belki, tak, brawo ja. Dobra, stalowe belki, proszę bardzo. Aha, tutaj jest stalowa belka, a tu jest sztaba. Nie, czekaj, jest też stalowa belka, dobra, nieważne. No, ale to by było. Teraz tutaj jeszcze prąd, czyli musimy tu jeszcze ścianę zrobić, przynajmniej ten wyższy fragment. Tutaj raczej możemy zrobić taką normalną ścianę bez żadnych drzwi, bez niczego. Cyk, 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 cyk. Tam dopiero tutaj powiedzmy zrobimy sobie wejście gdzieś w tym miejscu czy coś. No i tutaj teraz tu w ogóle tutaj by była taka ściana, bo tu by sobie przeszło to do magazynu. Ja nie wiem, dobra, zrobimy podwójne, bo wtedy tutaj jeszcze będą i rury leciały, i to drugie, i te belki całe, także spoko. I te ścienne słupki. Tutaj tak co drugi powiedzmy, ten akurat powinno być.
Mniej więcej wyjdzie dobrze. Tutaj dotąd dalej już nie. To jeszcze trzeba tę ścianę zrobić wyższą, a to się zrobi później. Jak będziemy kiedyś robili piętro tutaj, o ile w ogóle, bo tu mamy na tyle miejsca, że na spokojnie można tę fabrykę tak ciągnąć i ciągnąć. Zobaczymy. Może na piętrze będą jakieś superkomputery robione albo coś takiego, jakieś takie te duże maszynki może tam sobie będą stały po prostu. Myślę, że to będzie dobry pomysł. O, i skończą mi się zaraz kable. Ja se idę po kable jeszcze tam teraz na dół. Zobaczymy, czy stąd trafię w ogóle. Tu trzeba wyjść na zewnątrz. Przetuptać sobie tutaj kawałeczek. Całkiem spory kawałeczek zresztą. Potem sobie wchodzimy tu. Tamtędy też by można było jakieś przejście w sumie zrobić. Może jeszcze się zrobi. Albo hipertuby też można by było potem poprzeciągać gdzie trzeba. Tylko najpierw muszę je jeszcze wybadać. Ale przejście, ała. W sumie tędy albo tędy by się dało coś zrobić, jakiś taki długi korytarz. Ja się tu będę potem normalnie gubić, słuchajcie, w tej fabryce. Ja się tu będę autentycznie, kurczę, gubić. Robi się tu wszystko, co trzeba w ogóle. Bo coś tak nie widzę, żeby tutaj te druty jechały. Kable znaczy. One gdzie się robią? Coś tu się... Halo. Coś tu mało tych, kurczę, kabli jest, tak mi się coś wydaje. Wezmę se wszystkie. No i co? Tutaj powinny jechać, nie? Tak, no to leci w te, znaczy, że górna leci do tego. Gdzie one się produkują? Kablarony. Tutaj powinny, nie? Czemu to się nie robi? Halo? O! Ciekawe. To zapominalki, no. <laughs> Ale teraz już się robią. O, dobra. Teraz już będzie. Zapomniałem tam tylko zrobić, widzę, dostawy. Te dwie maszyny tam jeszcze tak stoją, bo stoją, ale jeszcze nie są tu podłączone ani do prądu, ani do wyjścia, ale tyle kabli powinno mi na razie wystarczyć, potem się najwyżej coś z tym zrobi. Dobra, no natomiast kable wziąłem, teraz można ciągnąć drut, co? Proszę bardzo, druty rozwieszone. Teraz z tej strony, tak jak tu mówiłem, tutaj teraz jeszcze zrobimy jakieś takie przejście na przykład, tak dla beczki, chociaż czy ja wiem, czy jest potrzebne. Może tak bardziej te drugie na przykład, o, tak bardziej z tej strony powiedzmy. No i tu jedziemy teraz ze ścianą, z tym, że tu jeszcze musi być dziura na taśmociąg, który nam tutaj będzie przywoził sztabki. Ja nie wiem, bo nie liczyłem, ile tutaj teraz sztabek właściwie potrzebuję. 60 na minutę, czyli w sumie 240, no to tyle tu nie dojedzie, nie ma opcji. Ile my tu? Ja to muszę zaraz policzyć, rozkminić jeszcze. Jak tu teraz zejść na dół, kurde, tędy.
Do tych trzech, znaczy do tych czterech, to tutaj takie cztery. No tam powiedzmy, że no sześć to by było aż nadmiar. Także zostawimy sobie tutaj jeszcze tak miejsce. Zrobimy sobie tutaj takie odlewnie. Na razie nikt nie będę podłączać, zaraz je zresztą usunę. I tam dopiero będą kolejne. Tych odlewni to będzie naprawdę sporo. Dobra, ta i ta na razie sobie stąd idą precz. Tutaj będzie pusto, chwilowo jeszcze. I teraz tutaj górą, tak jak mamy tutaj ten elegancki otwór. O, tu jeszcze ścianę można by dorobić, tak póki co w sumie. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Oj, płyteczki mi się skończyły, no kurde, zaczyna jeszcze tam lecieć, ech. Tu naprawdę tego łażenia jest coraz więcej i coraz dalej. Te szybkobiegi to by się tu przydały, tylko że to trzeba katerium najpierw znaleźć, wybadać, przebadać, przeszukać. I ja tak do końca nie wiem, gdzie tu katerium <laughs> można znaleźć, ale może sobie poszukam w międzyczasie między odcinkami i już następnym będę miał. Zobaczymy. Super, że to mi pokazuje, że jest równo jak jest tutaj, a tutaj to już nie. Świetnie, dobra, no to tak jak jest krecha, to potem jeszcze dwa trzeba sobie przejechać w bok i dopiero wtedy jest dobrze. Dobra, tutaj tak, tutaj te szybsze, proszę bardzo, cyk. I teraz tutaj musimy wjechać tak do góry fajnie i to by było gdzieś, widzę, dotąd. Także tu jakbyśmy sobie zrobili uchwyt ścienny, tu to chyba to będzie za strome. Tak, ale tutaj zaraz dalej to by chyba już było dobrze. Jak tam, co tam? O, dobrze. To można usunąć. No i tu może sięgnie takim jednym. O, sięgnie, super, super. I tutaj teraz pod spodem będą jeszcze te odbierajki z hut, które będą szły. No, o, to jest w ogóle trochę za nisko. Nie, no nie róbmy takich rzeczy, no zróbmy to już porządnie, kurde. Czyli kapkę wyżej tutaj gdzieś. Czy teraz to podejdzie tu do góry? Tu jeszcze tak, okej, no to teraz tam i teraz jest równo. No. I tutaj też sobie zrobimy ze cztery takie huty. Tu jeszcze tylko te taśmy trzeba przedłużyć tak dosyć, dosyć poważnie, żebym miał tutaj też węgiel i tę drugą rzecz, żebym miał tutaj rudę żelaza. To gdzieś tu, cyk. No i też troszeczkę wcześniej chyba trzeba by zrobić takie coś. I tutaj ciupaga, coś tu zepsułem, zmieniłem. Czy tu się da zrobić? Bo kiedyś się nie dało, że jak mam już rozdzielacz, to nad nim nie da się taśmy postawić, ale nie wiem. W ogóle mam jeszcze jakiś ten węgiel niepotrzebny przy sobie. Proszę mi to zabrać. Da się tu zrobić? Za długi chyba jest po prostu. <laughs> Za długi jest, dobra. Aha, no, dużo nie brakuje. Jakbyśmy to tu gdzieś zrobili, to powinno sięgnąć. Taśmociąg klasy drugiej, cyk. Jest, dobra, ja to są.
No to tutaj też będą 4 odlewnie, tam 4, w sumie mamy 8. Teraz chodzi o to, że jak będę miał szybsze taśmociągi, to będzie można to podłączyć może pod jedną taśmę po prostu, wszystko z tego i wtedy tam gdzie trzeba, to sobie więcej tej stali pojedzie, ale na razie póki nie mam, no to sobie to tak rozdzielimy na 4. Na środku mamy jeszcze miejsce na... Nie, czekajcie, 8... Tak, no to w środku jeszcze 2, no to jest 10, dobrze. Także wtedy będziemy mieli trochę więcej, a to już taśmociąg poziomu 4 albo i 5 nawet <laughs> będzie musiał tutaj zapierdzielać. No ale to tak jak miałem tam wcześniej na moim poprzednim save'ie, także dobra. Tutaj teraz jeszcze sobie odbiór połączymy ładnie, dostawy z tamtej strony, prąd i będzie można robić fabryczkę rur. Ładnie podłączone, naprawdę ładnie, mi się podoba. Teraz jeszcze sobie tu walniemy oczywiście ściany i na ścianach prąd. O! Najpierw trzeba było zrobić ściany. O! Coś mi się tutaj chyba zepsuło, bo tutaj jest kawałek taśmy, ale nie ma kawałka taśmy. To jest taśma widmo. Hej, wczytywanko save'a! No, ja mam nadzieję, że w sumie nic poważnego nie straciłem w tej chwili. Gdzie my jesteśmy teraz? O, mam tylko dwie huty z 4 postawione i nie ma ścian. Super, super, ale dwa rozdzielniki już stoją i trzeba się ich pozbyć, o matko. Okej, no powiedzmy, że szału jeszcze za bardzo nie ma tutaj z produkcją sztabek z tej strony, bo większość się robi tam, ale zara będą też szły i tutaj. Te maszynki się zapchają surowcami, zapcha się wylot, tutaj z nich to powinno więcej surowców lecieć teraz do tych. Chociaż kiedy to się wydarzy, nie wiem. Dobrze by było sobie teraz wybadać już jak najprędzej naprawdę te taśmociągi szybsze i te szybsze górniki. No, tymczasem tutaj teraz sobie sklonujemy właściwie jeden do jednego to, co jest tutaj, tylko tu jeszcze trzeba odbiór zrobić z tego, z tych sztabek i teraz już zaraz można już odblokowywać, kurde, szybsze taśmy, zaraz będą. Tylko tu sobie jeszcze zrobimy teraz elegancki rządek konstruktorów, które będą robiły rury. Tutaj mamy te teowniczki, to tu będą rury. Tak jak teraz na to patrzę, to w sumie zrobiłbym to trochę inaczej, bo byłby jeden taki centralny może taśmociąg ze sztabami i tak jak są tutaj rozdzielacze, to z jednej strony na przykład produkować rury w rządku fabryk, a z drugiej strony produkować teowniki i wtedy miałbym jedną tylko taśmę, ale nie wiem, czy to nie byłoby za mało, nie wiem, ale teraz już remontów nie będę takich robić. Tutaj sobie już tylko to popodłączamy wszystko i już tak zostanie na zawsze. Tylko muszę po więcej płytek iść, a on ich kurczę tak za bardzo nie ma, bo mam mało śrubek. Kurde. Tak sobie poszedłem jeszcze po te wzmacniane płytki. Okazało się, że jednak produkuję ich rzeczy zdecydowanie za mało.
Natomiast jak będę miał zaraz taśmociągi już te trzeciego poziomu, które się robi ze stalowych teowników, no to już będziemy mieli ich dużo więcej, bo te stalowe teowniki się robi łatwiej i szybciej niż te wzmacniane płytki, także będzie fajnie. Natomiast no na razie muszę sobie tutaj porobić to niestety taśmami poziomu pierwszego, no i najwyżej potem je sobie poupgrade'ować. No ale spoko. Tutaj teraz taki rządek tych łączników. Tutaj sobie podłączymy cyk, cyk, cyk. Tutaj ten ostatni, tak żeby już było ładnie równo, to sobie zrobimy go tak, tak. Tu będzie teraz ładnie pełno miejsca na ścianę. Tu sobie tylko zrobimy te takie przejściowe, żebym potem nie musiał tu łazić i klikać. Prąd tu jest, rury się już robią. No i teraz tak, jedziemy sobie tutaj ładnie na wprost, tak do samego końca, cyk. I tutaj teraz jakoś tak na górę, no powiedzmy, że nawet w ten sposób, tak na odpierdziel na razie, bo tam to docelowo będzie troszeczkę jeszcze inaczej wyglądało. Taki sam odbiór jeszcze sobie zrobię z tej strony, gdzie będą te owniczki leciały. I w ten sposób i rury, i te dwuteowniki jadą sobie ładnie taśmami, co prawda takimi trochę wolnymi, ale to się zaraz zrobi. I one teraz trafią sobie ładnie do odpowiednich skrzyneczek. I te skrzyneczki ja zrobię chyba tutaj tak po prostu od razu, żeby te taśmy nie musiały iść tam nie wiadomo jak daleko. Tylko że te skrzynki też niedługo będę mógł zmienić na te większe, bo chyba razem z akurat tą logistyką poziomu trzeciego, logistyka klasy trzeciej, o tak się to nazywa, chyba razem z nią akurat dostajemy od razu wtedy te takie wyższe pojemniki, tylko że chyba można upgrade'ować po prostu stawiając jeden w drugi, tak jakby on się wtedy powiększy. Nie wiem, zobaczymy. Teraz tutaj jeszcze trzeba zjechać jakoś ładnie sobie takim, o, za mało środków, cudownie, idę po płytki. Naprawdę by się tu coraz bardziej jakieś szybko biegi <laughs> przydały. Dobra, dzień dobry. Na razie sobie zrobimy tak. No i teraz zaś będę miał rozkminę, jak to tutaj podłączyć. Kurde, balans. Proszę bardzo, gotowe. Bardzo ładnie. Tutaj sobie wjeżdżają ruły, a tutaj sobie wjeżdżają no te dwuteowniki, no te belki niby stalowe. Także wszystko mamy, teraz sobie poczekam na 200 sztuk. Co prawda zanim to tu przyjedzie, to trochę czasu minie, chyba że powyciągam je po prostu z tych fabryczek i sobie odblokujemy logistykę klasy trzeciej. Rurek jeszcze niestety tyle nie mam i muszę je sobie pozdejmować z taśmy, bo ta huta tam nie wyrabia za bardzo, ma za mało surowców i to dlatego będzie trzeba tam poprzyspieszać taśmy i ewentualnie górnika poziomu drugiego tam wstawić. To niedługo myślę, że będzie można zrobić. No, nawet <laughs> trzeba.
Wszystko mam na tę logistykę klasy trzeciej. Beton też jest. Ja sobie tak w ogóle buduję i buduję. I teraz ciekawe, ile mam w ogóle, jak tam stoimy z prądem. O, no zużycie się trochę podniosło do 340, 360 tam w maksymalnych momentach. I jak poprzyspieszamy taśmociągi, to będzie chyba tego jeszcze więcej, ale i tak jeszcze wydajność mamy spoko, więc jeszcze troszeczkę zapasu jest. Zobaczymy, co będzie dalej, jak będę musiał tworzyć jakieś bardziej skomplikowane rzeczy jeszcze. No to trzeba będzie pójść może od razu w atomówki? Dobra. Masz tutaj, masz, zjedz to wszystko pięknie. Daj mnie szybsze taśmociągi, dziękuję bardzo. Duże rzeczy tutaj teraz dostaniemy. Ten se poleciał, znowu prysznic z plazmy, bardzo ładnie.
Milestone reached. Logistics can be.
Co teraz jeszcze tak, najpierw zobaczymy, co to następnego jeszcze będziemy mogli zrobić. Zaawansowaną produkcję stali, belki żelbetowe, stojan, silnik, wiertnica klasy drugiej. Ja bym wziął to. Tylko że nie mogę jeszcze wrzucić, bo jeszcze nie. Ale to spokojnie, mamy chyba nawet od razu tyle będę miał tych surowców, więc spoko. Rurek trochę może być mało, ale to się zrobi. Dostałem teraz tak, uwaga. Przenośnik pionowy klasy trzeciej, taśmociąg klasy trzeciej i tu jest ten z rurą. Czemu dopiero tutaj? Przy tym... Dobra, no ale jest. W takim razie mamy te, co kiedyś mówiłem przy robieniu rur tam w elektrowni, że takie coś by mi się przydało, to proszę bardzo, to już jest, to wiem gdzie było, gdzie się schowało. No i kontener przemysłowy. Także akurat to, co chciałem, jest. Jeszcze by się, kurczę, te wiertnice przydały szybsze, ale zobaczymy, czy tam da się coś jeszcze przyspieszyć za hutą, albo tam przed hutą, albo co. Zaraz zobaczymy, gdzie tam jeszcze jakieś szybsze taśmy powstają. Na pewno śrubki trzeba tu przyspieszyć. Szybkie taśmy ze śrubkami. To, to tutaj. Szybsze taśmy ze śrubkami. Pionowe i poziome też, proszę bardzo. Przenośnik klasy trzeciej. Taśmociąg klasy trzeciej, proszę bardzo. Cyk, cyk, cyk. I jeszcze więcej śrubek, znaczy fabryczek ze śrubkami, tylko jeszcze tam taśmę na górze. Trzeba przyspieszyć troszeczkę. Także ja se tam zaraz jeszcze skoczę na górę najpierw. I jeszcze tutaj tak, pręty na dół idą chyba w tempie zadowalającym, a jak nie, to zaraz zrobimy, żeby były w tempie zadowalającym. Także idę tylko na górę jeszcze. Gdzie to tutaj teraz szło? Tu mamy śrubki, widać, bo mam ładnie <laughs> wrzucony ten mój dynks. No i teraz co? Tutaj sobie damy taśmociąg klasy trzeciej. Tu już jest, widzę. To on był jeden, aha, jeden taśmociąg już od tego pionowego przenośnika widzę tutaj do tego, tak? Czyli spoko. Tutaj też taka trójeczka, proszę bardzo. I tu powinno chyba wystarczyć. Może. To jest co? Dwójka, trójka? Jedynka to jest tutaj i tutaj, tak? No dobra, to zrobimy tutaj dwójeczki. Cyk, cyk i cyk. Do tego pierwszego rozdzielacza tutaj. I W sumie tutaj też by trzeba było... Dobra, na razie zrobimy jeszcze tylko fabrykę, produkcję większą, bo tutaj mi zaraz te wszystkie śrubki zje. Także teraz trzeba jeszcze chyba na dół trochę prętów więcej ściągnąć. Pręty schodziły chyba sobie tędy. Tak jest, czyli to trzeba przyspieszyć, przynajmniej do tej dwójeczki. A to już jest dwójeczka. No to do trójeczki już niech będzie, no kurde, tylko zaś produkcja prętów też. Produkcja prętów też by musiała szybciej, bo to chyba taśmą nawet poziom pierwszego tylko idzie, także to jeszcze by trzeba było przedłużyć, ale to nie jest problem. Problemem będzie to, że chyba trzeba będzie podkręcić po prostu kopalnię czy coś. W sumie podkręcić też można kopalnie, które tam kopią węgiel, tam dalej i tutaj żelazo do tej mojej pięknej huty. Dobra, w sumie już nie będę was zanudzał i tak się zaraz ciemno robi. Ja se to zrobię poza odcinkiem po prostu, bo to nie jest budowanie niczego ciekawego, tylko po prostu dostawię sobie tam więcej fabryk śrubek na dole, więcej fabryk prętów chyba też by się przydało troszeczkę. No i sobie spróbuję przyspieszyć po prostu kopalnię tam i poprzyspieszać taśmy, żeby więcej stali się robiło. Także to by było na tyle dzisiaj, taki krótszy trochę odcinek. Dziękuję za oglądanie, na razie.